Wchodzę do apteki, mam mnóstwo do wyboru różnych szamponów, odżywek. E, Nie wiem, jak się tam odnaleźć, jak tak naprawdę powinniśmy zadbać o swoje włosy. E, I zimą, i latem, przez cały rok. Czy możemy często myć, powinniśmy często myć codziennie, czy raczej nie?
To jest bardzo dobre pytanie, pytanie eksperckie. I w kwestii pielęgnacji włosów dobrze mieć swojego osobistego eksperta. Natomiast są pewne ogólne zasady, że do pielęgnacji. Punkt pierwszy. Produkty do mycia, o którym Pan wspomniał, dobieramy najpierw do skóry głowy, a z kolei do pielęgnacji dobieramy na, na łodygę, na, na długość włosów. Włosy to jest wielki dar i nawet najwspanialszy produkt może się nie sprawdzić i nie dać efektu zdrowych i, i pięknych, lśniących włosów, jeżeli jest źle dobrany. Dlatego trzeba się tym kierować. Ale też yy, yy, oprócz takiego yy, eksperta osobistego yy, warto dokonywać takich diagnoz eksperckich, trychologicznych przy użyciu kamery, żeby to nie była tylko analiza taka wizualna, ale poparta y, urządzeniami, y, które daje nam y, głębszej analizy, czyli uwzględnić to, czy skóra jest w równowadze, czy ma jakieś wyzwania typu przetłuszczanie się, wypadanie włosów, y, łupieże. To są, to są tematy bardzo czasami trudne i wstydliwe, a czasami bywają zupełnie też w odłączeniu od nas. Nie, nie jesteśmy czasami świadomi, że mamy jakieś potrzeby. Po prostu szukamy dobrego produktu albo modnego produktu, bo ulegliśmy reklamie, że na przykład y, y, usłyszeliśmy y, wspaniałą reklamę albo zobaczyliśmy ładne opakowanie na półce i z cudownym zapachem. To oczywiście zmysły nam pomagają, również nasze własne zmysły, że potrafimy popatrzeć na coś i pokierować się własną intuicją, ale warto też po, dopytać się, poznać więcej, głębiej produkt. W tej chwili są takie aplikacje, które można przyłożyć do produktu, zeskanować sobie, rozczytać skład, czy nie, nie ma tam w środku substancji niepożądanych dla nas. Jest bardzo dużo alergii, więc y, y, można też zadbać o siebie wszechstronnie.
Czy częste mycie może zaszkodzić włosów?
Włosy myjemy Tutaj należy obserwować tak często, jak, jak obserwujemy. Czyli jeżeli ktoś czuje, że ma włosy bardzo przetłuszczające się, to może umyć. Ważne, żeby umył takim szamponem, który nie podrażni za bardzo, dedykowany seboregulacji, żeby jakby odpowiedzieć na potrzeby naszej skóry. Natomiast jeżeli ktoś ma włosy suche, to musimy się przyjrzeć, jak wygląda potrzeba skóry, jak wygląda y, potrzeba włosów, więc czy często, czy rzadko, właściwie nie ma y, nic złego w częstym myciu włosów, pod warunkiem, że tego potrzebuje skóra. I, a włosom damy substancje nawilżające, odżywiające, odbudowujące.
A jeśli chodzi o suszenie, powiedzmy, nie muszę nigdzie wychodzić z domu, e, czy warto czasami tą suszarkę, to suszenie odłożyć, e, czy, czy po prostu suszarką możemy zniszczyć włosy?
W tej chwili powstało bardzo dużo ciekawych rozwiązań technicznych, jeżeli chodzi o suszarki. Są suszarki, które zużywają mało prądu, dają lepszy efekt, włosy się nie elektryzują. A w, mówiąc o suszeniu w zimie, to trzeba wybrać, co jest lepsze dla nas. Czy odpuścić sobie suszenie i wyjść na taką aurę i później y, y, po prostu rozchorować się, czy jednak wysuszyć, a jak suszyć, to czym wysuszyć. Ważne jest, żeby właśnie dobierać te urządzenia w standardach takich już współczesnych, ekologicznych. Y, a na pewno w ten sposób będzie i ładna fryzura, i lśnienie włosów, i w sumie rozgrzeszymy się troszkę ekologicznie.
Trochę jestem zaniepokojony, ponieważ moja córka dość często prostuje prostownicą włosy. Czy to jest groźne?
Rozumiem, że córka jest w wieku poszukiwania tożsamości, że to jest młoda osoba, która szuka i chce, uznała, że, że prostowanie jest tą, tą metodą. Jeżeli robi to zgodnie z zasadami, używa zabezpieczeń, to, to nie jest to groźny zabieg. Natomiast można, źle wykonując te zabiegi, można uszkodzić łuskę włosa, ale moim celem zawsze jest poszukanie takiej stylizacji, która spowoduje, że wykorzystamy naturalne piękno i tylko subtelnie troszeczkę to poprawimy, udoskonalimy. A nie, najtrudniejsze rozwiązania są takie, kiedy trzeba radykalnie przebudowywać, czyli z naturalnego koloru robić jakiś, jakiś wielki przemysł chemiczny na głowie, albo właśnie z włosy, które są w takiej strukturze kontrastowej, czyli ma włosy kręcone, kocha proste. Są róż-, również zabiegi inne, które na przykład zabieg keratynowy jest wspierającym zabiegiem. Zabieg ten wykonuje się rzadko i jest podstawą do prostowania włosów. Wtedy prostowanie jest tylko takim muśnięciem, nie, nie radykalnym zabiegiem, takim wyniszczającym.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.